Witajcie w następnej Ale degustacji, tym razem bezalkoholowe piwo z Aldika Sainte Etienne zero procent. Oczywiście uwarzone dla e, premiowanego smaku. Premium flavor. E, zero procent produkt francuski. Produkt de France. E, coś jeszcze piszą. Skład. Woda, słód jęczmienny, chmiele, ekstrakt. Nie. Ekstrakt chmielowy. Flavoring. E, czyli jakieś ar- aromaty. I jeszcze ten kwasek cytrynowy. No super. E, produkowano specjalnie dla Aldika, ale nie powiedziano przez kogo. Na niektórych stronach pisze po prostu, że to jest Anheuser-Busch. Nie wiem. I gdzie? E, jeżeli to jest produkt francuski, to dlaczego tam piszą Anheuser-Busch U K? Powinno być France. Sainte Etienne na kapslu, który jest widać dedykowany, bo w tym samym kolorze, no, przynajmniej zbliżonym. Piwo wygląda całkiem w porządku. Piana się ładna tworzy, ale szybko ucieka. Szybko tworzą się duże bąble i zdycha. Eee, także słomkowa barwa, klarowne. No, tego się można było spodziewać. Także z wyglądu wygląda jak normalne piwo. Aromat nie jest taki zły, szczerze mówiąc. Eee, jest trochę słodowości, jest taka zestowa cytryna troszeczkę. Może nawet gdzieś taki bardzo delikatne ziołowe akcenty chmielowe. Ale z drugiej strony jest też odrobina takiej brzeczkowości. Eee, taka, no, która jest bardzo charakterystyczna dla piw bezalkoholowych. E, no i tu jest, ale nie jest aż taka mocna. E, piłem niedawno piwo e, Wiru, to, ale to było piwo pszeniczne, estońskie, ale tam e, brzeczkowość była niesamowicie duża. Tu jest mała. No okej, no to spróbujmy. Wasze zdrowie.
Wiecie co, nie jest tak źle. Oczywiście jest odrobina tej brzeczkowości. Ciało jest bardzo lekkie, oczywiście prawie że wodniste, ale nie do końca. Może ta brzeczkowość tutaj troszkę to maskuje. Jest odrobinę goryczki nawet, takiej lekko ziołowej, która niestety miesza się z tą brzeczkowością i tworzy takie, taki niezbyt przyjemny posmak. Natomiast jeśli chodzi o, o resztę smaków, to jest dosyć przejrzyście, klarownie, e, trochę cytrynki, to chyba ten kwasek cytrynowy. E, jest dosyć pijalne. E, niestety trzeba powiedzieć, że jest dosyć nagazowane e, i się odbija, ale wiecie co, myślałem, że będzie dużo gorzej. E, także jak się schłodzi porządnie, no to nawet podejrzewam, że będzie smakowało. Zamaskuje troszeczkę tą brzeczkowość i, i będzie ok. E, no wiecie co, dla kogoś, kto często pije bezalkoholowe piwo, no bo musi na przykład, bo jeździ często, a no nie wypada mu siedzieć, prawda, cały czas z kolą albo z czymś, e, albo ma spotkanie biznesowe i <clears throat> prowadzi, a wszyscy piją piwo na przykład albo coś w barze, nie? No to <clears throat> żeby nie wyglądało, że jest inaczej, to może bezalkoholowe. Dla kogoś takiego podejrzewam, że piwo to byłoby opcją. Bo większość, tak jak powiedziałem, większość tych piw jest dosyć brzeczkowa. Mnie to nie bardzo pasuje. Ale no jak ktoś musi, to może się przyzwyczaił do tego, nie wiem. Jak ktoś jest częstym, że tak powiem, piwoszem tego rodzaju piw, tak? No to niech się wypowie. Jeżeli na przykład e, pił to piwo i wie, o co chodzi. E, natomiast mi się wydaje, że to jest opcja. Od czasu do czasu, gdy musicie, bo macie na przykład bierzecie antybiotyk, czy właśnie jeździcie gdzieś, e, no może to być opcją. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej Ale degustacji. Wasze zdrowie!